Wataha Królestwo Shotów. No, no, nieźle. Bo teraz to są te RODO i tak dalej. Dobra, odcinek Friza. Tak jak chcecie. Podobno miał być jakiś hardkorowo dobry.
Stresujesz się?
No, w sumie tak, w sumie tak, bo od, od teraz będzie trzeba bardzo uważać na to, co mówimy, bo będzie miało to realny wpływ na kurs. Jak powiem, że odchodzę z ekipy spier... stąd, to leci w dół. <laughs> Oto January. Prowadzi on nas w naszym biznesie na giełdzie. Dziś jest szczególnie ważny dzień. Podpisujemy za chwilę list intencyjny, informujemy publicznie, z którą spółką będziemy się łączyć, a to oznacza, że już nie tylko prywatni nasi inwestorzy mogą zainwestować w ekipę. Także moi drodzy, od dzisiaj ekipa na giełdzie.
Przełomowa sytuacja na rynkach finansowych, coś czego jeszcze
Ja to się nie znam nic na giełdzie. Ale ja bym nie inwestował. <laughs> Ale tak jak mówię, ja się nie znam. Miłego wieczoru, słodzinko. Wielkie dzięki, Martyna. Pisz do mnie. <laughs> No i gdzie tu jest? Gdzie to można? Kurs ekipy Friza. Gdzie to można sprawdzić? Kurs spółki Friza. YouTuber Friz idzie ósmy luty. Beskidzkie biuro. Akcje ekipy wzrosną na G P. A teraz ile to, ile to kosztuje ta akcja u nich? Nie wiem, ja się nie znam, ale myślę, że... Nie wiem, co oni tam planują. Ja nawet nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> Chuja się znam.
nigdy nie było. No i my będziemy tymi pierwszymi.
Dobra, to jest, to już, to już, to się stało!
Dzięki, miły pan, dzięki.
Ekipa na giełdzie!
Tak jest. Ekipa na giełdzie. Od dziś.
Dobrze!
Za wspólne sukcesy i przyszłość ekipy.
Za współpracę. Ustalmy jakąś zasadę. Najwyższy pik do końca roku.
Każdy rzuca piątkę i później balujemy za to, nie?
czterdzieści pięć złotych przebija. czterdzieści pięć będzie, będzie pik.
sto.
sześćdziesiąt dziewięć.
sześćdziesiąt dwa.
siedemdziesiąt jeden.
sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt.
To czterdzieści.
Dobrze.
Pamiętajcie, na giełdzie się, się trochę też sprzedaje emocje i na przykład wycena Tesli też jest absurdalna.
No tak, tak.
jest zupełnie przewartościowana.
Ty umiesz sprzedać emocje, dlatego...
Widzę, że friz tak się i zna, jak i ja.
Więc nastał moment, w którym każdy może zainwestować w ekipę. Spółka, z którą się łączymy, to Beskidzkie Biuro Inwestycyjne, tak się ona nazywa. Skrót na giełdzie to jest B B A, ale czasami ma jeszcze swoją starą nazwę, wtedy ten skrót to jest B B C. To jest spółka, z którą się łączymy i też witam, witam przede wszystkim wszystkich inwestorów nowych. Poznajcie też Konrada. Napisał on do mnie na Insta, że coś tam umie w parkour. Będzie od trąby z balkonu skakał z saltem.
Ale na jakieś podłoże miękkie.
Nie, na ziemię.
Na ziemię. <laughs> Nie, no weźcie sobie nie róbcie jej, serio.
Z balkonu salto będzie robił. To jest.
Znaczy to tak musisz sobie wykalkulować, ile ktoś by ci musiał zapłacić, żeby za leczenie, wiesz, obu nóg złamanych.
Pierwsze mam coś takiego, że nie chcę tego oglądać, serio, wolałbym już wyjść ze środka. To może to nasze mamy, tak sobie myślą, jak mamy iść po prostu na noc do kolegi, to tak samo.
O kur... Żyjesz, ja stary, zajebiście.
Zajebiście.
Nigdy nie widziałem na własne oczy czegoś bardziej popier... I chodzisz tak po domu? O, fajnie.
Skakał z balkonu. Było go nie zobaczyć. Dwa dni przed naszym wyjazdem wpadliśmy do naszego ziomala Zająca, który zawodowo zajmuje się pająkami i takimi tam. Czuję to uderzenie młotka, tak?
On teraz czuje, że ma już totalnie ale czekaj.
Tak, Kaja, znam, przecież często go słucham na live'ach. Co to za pytanie w ogóle?
On miał nie robić gwałtownych też ruchów, to ja bym nie robił, kur...
Ale mu nie mówiliśmy, tylko tobie.
Dokładnie. Teoretycznie ugryzie.
Siedzimy na kanapie.
No gdzie ten Dubaj?
A on chodził po domu i miauczał i u mnie w pokoju chodził i miauczał i drapał, a nie wiedział, o co chodzi, więc go wydupcyłem za drzwi.
To jest.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mój ulubiony Łukasz, W F-ista! szesnaście i pół, dobra.
Yeah, boy! To jest y, raczej jeden z mocniejszych holi, jakie zobaczycie kiedykolwiek w życiu.
O wow! Jakie wielkie!
To jest prawdziwe?
Tak więc proszę Państwa, witamy w Dubaju. Jesteśmy tutaj z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby sobie troszkę odpocząć, a po drugie, żeby nagrać teledyski do naszej płyty, której pierwsze rzeczy będą miały premierę już niedługo. A ja witam Was w najbardziej posranym hotelu na świecie.
Dobra rekomendacja.
Proszę Państwa, już trzynastego marca odbędzie się mój roast, także chciałbym Was też poinformować o tym,
O, o, o.
bo być może część osób nie
No ciekawy jestem, tam Gargamel chyba ma wystąpić, nie? A to też będzie jakieś e, pay-per-view. No ciekawe jaką tam sprzedaż. Pewnie ludzie będą czekali na YouTubie sobie obejrzą, tak mi się wydaje. To nie jest aż takie widowisko, żeby... No ale nie wiem, może to będzie za darmo, nie mam pojęcia.
nie wie, ale będę roastowany. Między innymi będzie to robił Gargamel, Gimper i mnóstwo stand-uperów, którzy zajmują się tym profesjonalnie. I to wszystko będziecie mogli, mogli oglądać na pay-per-view. Link w opisie oczywiście. Zapraszam, zachęcam, bo będą na pewno niezłe jaja.
Kiedy Misia mówi, że będzie fajnie, ale nie mówi nic więcej. My będziemy pływać? Tak. Nie. Jak To jest jak w małych agentach.
Nigdy czegoś takiego nie widziałem w życiu.
To jest...
Gdybyś był kanapką w McDonald's, nazywałbyś się McBeauty. Kurde, fajne. Dzisiaj nagrywaliśmy zapowiedź walki z Błońskim. Mogłem coś takiego powiedzieć o Kacprze. Byłoby mu miło. I szkoda, no.
Nie, pierdolisz.
Jedliście śniadanie wcześniej, jakoś niedawno? Nie wiem, czy nie będziecie musieli zjeść drugiego zaraz.
Ej, jestem obsrany troszeczkę, troszeczkę jestem obsrany.
Sama, sama frajda, sama, nie ma nic innego niż frajda, stary.
Nie wiem, czy ktoś z was obserwuje czat? Przepraszam wszystkich ludzi dorosłych za to, jak wygląda czat u mnie na live'ach, nie? Jest mi naprawdę wstyd i was przepraszam za to. Nie patrzcie w ogóle na to, bo to... Włącz fagatę, włącz zeba, zeba, włącz zeba, e fagatę, mini bajka, mini bajka. I tak kurwa od godziny.
Robocie ta wieża?
Yy, wrzucili w ogóle ponad pierwszą... A to chętnie obejrzę zaraz.
Właśnie te, ta zwrotność tego jest niesamowita, nie?
Ale to zapier...
Nie wiem, Maradona. <laughs> Nie mam pojęcia.
So fun! This is so fun! I really want to buy this toy right now!
Nie, dobra, jest naprawdę wysokie to. Stary, coś pięknego.
Okay, so can I try?
Nie.
Dzięki, kolejorz. <laughs> Romantyczne.
Wow! It's crazy, oh shit!
Jak moja forma? <laughs> Średnia.
Nice, okay, that's how we do it. Fajnie, fajnie, coś tam się udało zrobić, ale jednak fan jest większy, jak ziomek prowadzi. Ale trudne, bo masz nogi, które skręcają w boki. Oprócz tego one dajwują w dół albo do góry. I oprócz tego masz jeszcze dwie gałki, które skręcają go tak.
To były dreadlocki, ziom.
Czyli masz stary, strasznie dużo... Thank you.
Po walce założę znowu ziom.
Yeah, thank you. Masz mega dużo płaszczyzn, bo możesz tak, wiesz, no.
You know what I'm saying?
Możesz zrobić tak, możesz zrobić tak, możesz zrobić tak, jak dronem, nie?
No. Ryby. Ej, patrzcie, patrzcie, jak sobie blisko z rybami.
Dawaj, złap ryby, złap ryby.
Król ryb.
Złap ryba.
Złap ryba.
Która z psinek jest bliższa mojemu sercu? Nie ma tak, wiesz? I jedną kocham i drugą. Ostatnio się kłócą i mnie boli serce.
Chłopie, jakbyśmy we dwóch wylądowali na bezludnej wyspie, byśmy umarli w pół godziny.
O. To... Aha, dobra. Dobra, na wasze specjalne życzenie.
Cześć, Fagato.
Cześć.
Chcę, żebyś od razu wiedziała,